Ruszamy. Zaraz dwójka. Już dwójka. Za późno troszkę. Dobrze jest. Stara się robić tak, żeby nie skakał. Dobrze. Super. Dobrze jest. Luźno, luźno. Gaz. Tak jest. Żeby nie skakał. Wolno. Hamujemy. Wolniej, wolniej. Dobrze. Pracuj gazem. Trójeczka. Bardzo ładnie. Gaz. I tu teraz cierpliwość. Czekamy. Dobrze. Żeby ci tu nie poszedł. Prostuj, prostuj z gazem. Teraz dwójka. Cierpliwie. Nie najedź na tarkę za bardzo. Dobrze. Gaz. Dobrze. Dobrze. Cierpliwie. Stopniowo. Puknij mocno. Przy tym. Dobrze. Pracuj gazem. Pracuj. Przytnij. Cierpliwie. Nie za duży skręt. Nie za duży skręt. Gazuj. Odprostowywuj kierę z gazem. Nie za dużo gazu. Dobrze. Gaz, prostuj. Cias, nie za ciasno. Pracuj gazem. Gaz. Ciśnij, ciśnij. Dobrze.